Dzień dobry, wyruszamy dzisiaj w naprawdę fascynującą podróż. Starożytna Grecja.
Dzień dobry. Tak, Grecja, która dała nam, no, właściwie podwaliny całej naszej cywilizacji europejskiej.
Dokładnie, chcemy się przyjrzeć, jak rodziły się tam idee, sztuka, architektura. Skupimy się na dwóch okresach: archaicznym i klasycznym.
No właśnie, to wtedy wszystko się zaczęło, że tak powiem. Grecy zaczęli inaczej myśleć, inaczej tworzyć. I spróbujemy to e, wyjaśnić tak prosto, jak na dobrej lekcji historii.
Super. Czyli najpierw trochę o czasie, potem filozofia, historia, no i oczywiście Akropol, rzeźby, wazy. Będzie ciekawie. Zaczynamy. Dobrze, to na początek, żebyśmy mieli jasność, te dwa okresy, archaiczny i klasyczny. Kiedy to dokładnie było?
Jasne. Okres archaiczny to tak mniej więcej, powiedzmy, od ósmego do szóstego wieku przed naszą erą.
Czyli dawno temu.
Bardzo dawno. I to był czas, wiesz, jakby kładenia fundamentów. Wtedy ta grecka kultura e, nabierała kształtów. Powstawały podstawy literatury, sztuki, no i budownictwa. Coś, co ich odróżniało na przykład od cywilizacji wschodu.
Rozumiem. A ten drugi? Klasyczny. Nazwa brzmi tak, no poważnie, jakby coś najważniejszego.
I słusznie, bo klasyczny to znaczy często wzorcowy, najlepszy. I dla Grecji, a szczególnie dla Aten, piąty i czwarty wiek przed naszą erą to był, no, złoty wiek, naprawdę.
Złoty wiek Aten.
Tak. Czas rozkwitu demokracji, wielkich filozofów, no i tej wspaniałej sztuki i architektury. Partenon, Fidiasz, to wszystko wtedy. Te dzieła i idee stały się wzorem dla Europy. Są ważne do dziś.
A co było dalej? Krótko tylko wspomnijmy.
Ehm, później nadszedł okres helenistyczny, to już po podbojach Aleksandra Wielkiego, kiedy ta kultura grecka rozlała się na wielkie obszary wschodu. Ale to, wiesz, temat na inną opowieść.
Okej, czyli mamy ramy czasowe, archaiczne fundamenty, klasyczny złoty wiek. Super. To teraz filozofia. Grecy i filozofia to chyba jedno, prawda?
Oj tak, sama nazwa Fileo miłuje, Sofia mądrość. Umiłowanie mądrości.
Piękne.
I ci pierwsi myśliciele, tak w szóstym wieku przed naszą erą, zaczęli zadawać pytania inaczej. Nie jak kapłani czy poeci, przez mity.
Tylko jak?
Zaczęli patrzeć na naturę, na physis, jak mówili. Obserwowali, próbowali zrozumieć zasady rządzące światem, stąd nazywano ich czasem fizykami.
Kto był tym pierwszym? Masz jakiegoś kandydata?
Tradycyjnie mówi się o Talesie z Miletu. On y, doszedł do wniosku, że wszystko powstało z wody.
Z wody? Ciekawy.
No może dzisiaj brzmi to prosto, ale pomyśl, to była próba wyjaśnienia świata bez bogów. Rewolucja w myśleniu.
Rzeczywiście.
A potem był na przykład Heraklit z Efezu. Uważał, że podstawą jest ogień, ale ważniejsze było co innego. Zauważył, że wszystko ciągle się zmienia.
A, to słynne wszystko płynie.
Dokładnie. Panta rei. I że nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki. Świat w ciągłym ruchu. Genialne spostrzeżenie.
Niesamowite. Czy oni wszyscy zajmowali się tylko przyrodą, co jest podstawą świata i tak dalej?
Nie tylko. Był na przykład Pitagoras. Dla niego kluczem były liczby i matematyka. Harmonia wszechświata ukryta w proporcjach.
Matematyka jako klucz do świata.
Tak. A Demokrit z Abdery wymyślił, że wszystko składa się z takich małych, niepodzielnych cząstek. Nazwał je atomos niepodzielny.
Atomy. Już wtedy?
Już wtedy. Oczywiście to nie były atomy w naszym dzisiejszym rozumieniu, ale sama idea, e, no, niesamowita.
Dobrze, a przenosimy się do Aten, do tego Złotego Wieku. Co tam się działo w filozofii? Słyszałam o sofistach.
Tak, sofiści. To byli tacy, powiedzmy, wędrowni nauczyciele. Bardzo popularni. Uczyli głównie retoryki, czyli sztuki pięknego mówienia, przekonywania.
Przydatne w demokracji.
Bardzo. I dialektyki, czyli sztuki dyskusji, argumentacji. Byli w tym mistrzami, ale czasem, wiesz, cel uświęcał środki. Chodziło o wygranie sporu, niekoniecznie o prawdę. Stąd do dziś słowo sofistyka ma taki trochę...
Negatywny wydźwięk.
Właśnie.
Ale chyba byli też inni, tacy, co szukali prawdy.
Oczywiście. Przede wszystkim Sokrates. Postać absolutnie kluczowa. On też uwielbiał dyskutować. Używał dialektyki, ale zupełnie inaczej.
To znaczy?
Jego celem było wspólne dochodzenie do prawdy. Zadawał pytania. Co to jest dobro? Co to jest sprawiedliwość? Nie dawał gotowych odpowiedzi, tylko zmuszał rozmówcę, żeby sam pomyślał, żeby zbadał własne przekonania.
Czyli taka metoda wiem, że nic nie wiem.
Coś w tym stylu. Uważał, że świadomość własnej niewiedzy to początek mądrości. Interesowała go głównie etyka, jak dobrze żyć.
Niestety.
No właśnie. Skończył tragicznie.
Tak.
Oskarżono go o psucie młodzieży, bezbożność, skazano na śmierć przez wypicie cykuty. I co ciekawe, on sam niczego nie napisał.
Nic a nic. To skąd my to wszystko wiemy?
Głównie od jego ucznia, Platona. Platon był genialnym pisarzem i filozofem. Nie tylko spisał dialogi, w których Sokrates jest głównym rozmówcą, ale stworzył też własny, ogromny system filozoficzny.
Ten ze słynnymi ideami?
Tak. Platon uważał, że ten świat, który widzimy, dotykamy, jest tylko niedoskonałym odbiciem, cieniem prawdziwego wiecznego świata idei. Idea dobra, piękna, prawdy.
Brzmi abstrakcyjnie.
Trochę tak. Do tego świata idei można dotrzeć tylko rozumem, przez filozofię. Platon założył też słynną szkołę pod Atenami, Akademię. Działała prawie tysiąc lat.
Niesamowite. A po Platonie ktoś podjął pałeczkę.
Jego najwybitniejszy uczeń Arystoteles, ale on poszedł inną drogą.
Jaką?
Odrzucił ten platoński świat idei, uważał, że naprawdę istnieją tylko konkretne rzeczy, które poznajemy zmysłami i rozumem, nie jakieś abstrakcyjne wzorce.
Czyli bardziej przyziemny w dobrym sensie?
Można tak powiedzieć. Bardziej empiryczny, skupiony na tym świecie. Arystoteles był tytanem pracy. Zajmował się logiką, właściwie stworzył jej podstawy. Badał przyrodę, zwierzęta, rośliny, pisał o etyce, słynna zasada złotego środka. Analizował politykę, różne ustroje państwowe, pisał o literaturze, o tragedii.
Człowiek orkiestra.
Dosłownie. Założył też własną szkołę, Likeon, od niej mamy słowo liceum. Jego wpływ na myśl europejską przez kolejne wieki był absolutnie gigantyczny.
Czyli ta trójka Sokrates, Platon, Arystoteles to absolutna podstawa.
Tak. I co ważne, wiele pojęć, których używamy do dziś w filozofii czy nauce, etyka, logika, fizyka, polityka, metafizyka, estetyka, pochodzi właśnie z greki i zostało zdefiniowanych przez nich lub ich poprzedników.
To niesamowite dziedzictwo. Ale Grecy to nie tylko filozofia. Podobno jako pierwsi zaczęli pisać historię. Tak na poważnie.
Zgadza się. Wcześniej były mity, eposy, jakieś kroniki władców, ale Grecy zaczęli inaczej podchodzić do przeszłości. Zaczęli pytać, dlaczego, szukać przyczyn, opisywać wydarzenia.
Kto był tym pionierem?
Herodot, piąty wiek przed naszą erą. Nazywamy go ojcem historii.
Ojciec historii? Brzmi dumnie.
I słusznie, napisał wielkie dzieło, dzieje, głównie o wojnach Greków z Persami. Ale to nie tylko wojna. On tam zawarł mnóstwo opowieści o Egipcjanach, Scytach, innych ludach. Opisywał ich zwyczaje, wierzenia, geografię. Trochę jak reporter, a trochę jak gawędziarz.
Czyli czyta się to dobrze.
Podobno czytało się świetnie. Mówi się, że nawet publicznie odczytywał fragmenty. Chciał po prostu ocalić od zapomnienia wielkie czyny ludzi i zrozumieć przyczyny konfliktów.
A był ktoś jeszcze ważny w tej dziedzinie?
Tak, Tukidydes, też w piąty wiek. On z kolei opisał wojnę peloponeską, czyli wielki konflikt między Atenami a Spartą. I jego podejście było inne.
Inne, czyli jakie?
Bardziej naukowe, krytyczne. Sam brał udział w tej wojnie, więc znał realia. Starał się być obiektywny, weryfikować informacje, analizować przyczyny polityczne, militarne, psychologiczne.
Uważał, że historia jest nauczycielką życia, że można się z niej uczyć na przyszłość.
Czyli Herodot barwna opowieść, Tukidydes chłodna analiza.
W dużym uproszczeniu tak. Tukidydes położył podwaliny pod takie krytyczne, naukowe podejście do badania przeszłości.
Dobrze, to teraz przejdźmy do czegoś, co widać gołym okiem. Architektura, te słynne greckie świątynie.
O tak, to chyba najbardziej rozpoznawalny element greckiej kultury. Ewoluowały od prostych, małych budowli do naprawdę imponujących konstrukcji z kamienia otoczonych kolumnadami.
I te słynne style, porządki architektoniczne, dorycki, joński.
Dokładnie. Wykształciły się już w okresie archaicznym i zdominowały budownictwo sakralne. Różnią się głównie wyglądem kolumn, ale też proporcjami całej budowli.
Jak je szybko rozpoznać? Powiedz tak w dwóch słowach.
Yy, Dorycki jest starszy, cięższy, bardziej surowy. Kolumna nie ma bazy, stoi prosto na stylobacie, czyli podstawie świątyni. A jej głowica, kapitel na górze, jest prosta, taka jakby poduszka.
Okej, surowy i masywny. A joński?
Joński jest smukłejszy, lżejszy, bardziej elegancki. Kolumna ma bazę, jest wyższa w stosunku do średnicy. No i ten kapitel.
Te ślimaki.
Właśnie. Te charakterystyczne woluty, zawiasy po bokach wyglądają trochę jak barani rogi albo właśnie ślimaki. Od razu wiadomo, że to joński. Później był jeszcze koryncki z liśćmi akantu na kapitelu. Jeszcze bardziej ozdobny.
A gdzie najlepiej podziwiać te cuda? Gdzie są najsłynniejsze przykłady?
Bez dwóch zdań Ateny. Akropol. To wzgórze, które góruje nad miastem. W okresie klasycznym, za Peryklesa, powstał tam cały kompleks zapierający dech w piersiach.
Partenon, oczywiście.
Tak, Partenon. Świątynia Ateny Partenos, czyli dziewicy. Majstersztyk porządku doryckiego, chociaż ma też pewne elementy jońskie. Ogromna, wspaniale proporcjonalna. Jej budowę nadzorował Fidiasz, wielki rzeźbiarz.
A oprócz Partenonu, co tam jeszcze było?
Była monumentalna brama wejściowa, Propileje. Też imponująca. No i Erechtejon.
Erechtejon.
Taka mniejsza świątynia, ale bardzo ciekawa w stylu jońskim. Słynie z nietypowego rozwiązania: w jednym z portyków dach podtrzymują nie kolumny, ale rzeźby kobiet. Kariatydy.
Niesamowite. Posągi zamiast kolumn?
Tak, cały Akropol musiał robić piorunujące wrażenie. A nad wszystkim górował jeszcze gigantyczny posąg Ateny Promachos walczącej, też dłuta Fidiasza. Podobno jej hełm lśnił w słońcu i był widoczny z morza, z portu w Pireusie.
Wyobrażam sobie. A życie codzienne? Gdzie się toczyło? Bo chyba nie na Akropolu.
Nie, Akropol to było centrum religijne. Życie codzienne, polityka, handel, to wszystko działo się na Agorze.
Agora, czyli...
Wielki plac u stóp Akropolu. Tam był rynek, tam stały budynki publiczne, tam obywatele się spotykali, dyskutowali, głosowali.
Czasem przeprowadzano tam ostracyzm, czyli głosowanie na glinianych skorupkach, kogo wygnać z miasta. Serce polis.
Skoro wspomnieliśmy Fidiasza, to płynnie przejdźmy do rzeźby. Grecy byli mistrzami, prawda?
Niezrównanymi, rzeczywiście. Od małych figurek z brązu czy terakoty doszli do monumentalnych posągów z marmuru i brązu.
Co przedstawiali najczęściej?
Bogów.
Bogów i boginie, oczywiście. Wyobrażali ich sobie na podobieństwo ludzi, tylko piękniejszych, potężniejszych. To się nazywa antropomorfizm. Ale rzeźbili też herosów z mitów, no i ludzi.
Ludzi. Jakich?
Na przykład zwycięzców Igrzysk Olimpijskich. Ich nagie posągi stawiano w Olimpii i w rodzinnych miastach. To był wielki zaszczyt. Generalnie przez długi czas dominowała rzeźba męska, naga, ukazująca idealne, wysportowane ciało.
A jak te rzeźby się zmieniały? Mówiłeś o ewolucji. W okresie archaicznym, powiedzmy siódmy szósty wiek P N E, postacie były dość sztywne. Tacy stojący na baczność młodzieńcy, kurosi, z jedną nogą lekko do przodu, ręce wzdłuż ciała. I taki charakterystyczny, lekki uśmiech zwany archaicznym.
A kobiety?
Kobiety, czyli kory, były zawsze ubrane. W długie, fałdowane szaty, często misternie zdobione. Też stały prosto, sztywno, ale były bardziej ozdobne.
A potem, w okresie klasycznym?
Wtedy nastąpił przełom. Rzeźbiarze nauczyli się oddawać ruch, anatomię, naturalną postawę. Kluczowe było wynalezienie kontrapostu.
Kontrapost. Co to takiego?
To zasada kompozycji. Postać opiera ciężar ciała na jednej nodze, druga jest lekko zgięta, rozluźniona. To powoduje lekkie wygięcie bioder, tułowia, pochylenie głowy. Cała sylwetka staje się bardziej naturalna, swobodna, dynamiczna. Nie stoi już tak na baczność.
Rozumiem. I wtedy też pojawił się ten słynny kanon.
Tak. Kanon to wzorzec idealnych proporcji ludzkiego ciała. Rzeźbiarze szukali matematycznej formuły piękna. Poliklet w piątym wieku P N E napisał nawet traktat o kanonie i stworzył rzeźbę, która miała być jego wcieleniem, Doroforosa, czyli niosącego włócznię.
Czyli taki idealny mężczyzna według Greków?
Dokładnie. Później w czwartym wieku P N E inny wielki rzeźbiarz, Lizyp, stworzył nowy kanon. Jego postacie były smuklejsze, wyższe. Przykładem jest Apoksiomenos, atleta, który czyści swoje ciało po zawodach. Widać dążenie do coraz większej doskonałości i naturalności, ale też idealizacji.
A wracając do kobiet, mówiłeś, że kory były ubrane. Czy to się zmieniło?
Tak, ale dosyć późno. Przez długi czas nagość kobieca w sztuce była tabu. Dopiero w czwartym wieku P N E słynny rzeźbiarz Praksyteles odważył się przedstawić nagą boginię miłości, Afrodytę.
To była Afrodyta Knidyjska. Podobno wywołała skandal, ale też ogromny podziw. Stała się wzorem dla setek późniejszych przedstawień.
Czyli Praksyteles złamał konwencję.
Zdecydowanie. To była rewolucja.
Dobrze, mamy architekturę, rzeźbę. A co z malarstwem? Czy Grecy malowali obrazy tak jak my dzisiaj?
Malowali i źródła starożytne mówią, że byli w tym świetni. Malowali na drewnianych tablicach, pinaksach albo tworzyli wielkie malowidła ścienne, freski. Podobno potrafili już oddawać iluzję przestrzeni, światłocień.
Ale my tego nie widzimy.
Niestety. Drewno, tynk to materiały nietrwałe. Prawie nic z tego wielkiego malarstwa greckiego się nie zachowało. Kilka przykładów z grobowców w Macedonii, ale to wyjątki.
To skąd w ogóle wiemy, jak malowali? Jest jakieś źródło?
Jest. I to bardzo bogate. Malarstwo na ceramice, na wazach.
A, te słynne greckie wazy z czarnymi i czerwonymi postaciami.
Dokładnie. Grecy produkowali ogromne ilości naczyń ceramicznych, amfor na wino i oliwę, kraterów do mieszania wina z wodą, pucharów do picia, hydrii na wodę. I wiele z nich było pięknie dekorowanych malowidłami. A ceramika jest trwała, zachowały się tysiące takich waz.
Do czego one służyły? Tylko praktycznie?
Nie tylko. Owszem, używano ich na co dzień, podczas uczt, sympozjonów, ale były też przedmiotami luksusowymi, dziełami sztuki, nagrodami w zawodach, składano je do grobów jako dary dla zmarłych.
A co na nich malowano? Jakie sceny?
Oj, bardzo różne. Najczęściej oczywiście sceny z mitologii, czyny bogów, herosów jak Herakles czy Tezeusz, sceny z wojny trojańskiej, ale jest też mnóstwo scen z życia codziennego.
Na przykład.
Zawody sportowe, biegi, zapasy, rzut dyskiem, uczty, muzyka, taniec, praca rzemieślników w warsztatach, sceny z życia kobiet w domu, a nawet sceny ze szkoły. Jest słynna waza Kylix, na której widać chłopców uczących się grać na lirze i czytać ze zwoju papirusu pod okiem nauczycieli. Fascynujący wgląd w życie codzienne.
Niesamowite. A jak wyglądała technika tych malowideł? Mówiłaś o czarnych i czerwonych postaciach.
Tak, były dwa główne style. Starszy z okresu archaicznego to styl czarnofigurowy. Postacie i przedmioty malowano czarnym firnisem, taką specjalną błyszczącą farbą, na naturalnym czerwonym tle wypalonej gliny. Szczegóły wydrapywano igłą, odsłaniając czerwoną glinę pod spodem.
A ten drugi?
Później, pod koniec szóstego wieku i w okresie klasycznym, popularniejszy stał się styl czerwonofigurowy. Tu było na odwrotu. Tło malowano na czarno, a postacie pozostawały w naturalnym czerwonym kolorze gliny. Szczegóły, mięśnie, fałdy szat, rysy twarzy malowano cienkim pędzelkiem czarnym lub brązowym firnisem.
I to było lepsze.
Ta technika pozwalała na znacznie większą precyzję, swobodę rysunku, oddanie detali. Malarstwo wazowe czerwonofigurowe osiągnęło naprawdę mistrzowski poziom. Postacie są pełne życia, dynamiczne.
Wow, Grecja to naprawdę kopalnia wiedzy i sztuki. Spróbujmy to teraz jakoś zebrać, podsumować. Co jest absolutnie kluczowe do zapamiętania?
Dobrze, spróbujmy. Taka ściągawka w punktach. Po pierwsze, dwa główne okresy. Archaiczny, ósmy szósty wiek przed naszą erą, to są te fundamenty, kształtowanie się kultury. I klasyczny, piąty czwarty wiek przed naszą erą, złoty wiek, szczególnie Ateny.
Okej, archaiczny i klasyczny. Zapamiętane.
Po drugie, filozofia. Grecy ją stworzyli. Zamiast mitów, rozum, obserwacja natury. Pamiętajmy o tych pierwszych jońskich filozofach przyrody, jak Tales czy Heraklit, no i o tej wielkiej trójce ateńskiej. Sokrates, pytania i etyka, Platon, świat idei, akademia i Arystoteles, logika, nauka, lajkejon.
Sokrates, Platon, Arystoteles trzeba znać.
Po trzecie, historiografia. Zaczęli pisać historię. Herodot, ojciec historii, barwne opowieści. Tukidydes bardziej krytyczny, naukowy, wojna peloponeska.
Herodot i Tukidydes, dwa różne podejścia.
Po czwarte, architektura, świątynie. Porządki dorycki, surowy, bez bazy, prosta głowica i joński, smuklejszy, z bazą, woluty na głowicę. No i Akropol w Atenach z Partenonem jako perłą.
Dorycki, Joński, Akropol, jasne.
Po piąte, rzeźba. Dążenie do ideału ludzkiego ciała. Kanon proporcji Polikleta, później Lizypa. Kontrapost, naturalny ruch. Pamiętajmy o Fidiaszu, Partenon, Poliklecie, Doryforos, Praksytelesie, Naga Afrodyta.
Kanon i kontrapost. I ci wielcy rzeźbiarze.
I po szóste, malarstwo. Znamy je głównie z waz. Styl czarnofigurowy, czarne postacie na czerwonym tle, starszy, i czerwonofigurowy, czerwone postacie na czarnym tle, nowszy, bardziej szczegółowy. Sceny mityczne i codzienne.
Czarno- i czerwonofigurowe. Super podsumowanie. Naprawdę widać, jak wiele zawdzięczamy starożytnym Grekom.
Rzeczywiście. Ich idee, ich sztuka, ich sposób myślenia, to wszystko wciąż jest żywe, wciąż na nas wpływa. Czasem nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy.
I to chyba prowadzi do takiego pytania na koniec, prawda?
Tak, myślę, że warto się nad tym zastanowić. W jaki sposób to dziedzictwo, te pytania filozofów o dobro i prawdę, te wzorce piękna w rzeźbie czy architekturze, nawet te początki demokracji czy historii, jak to wszystko rezonuje dzisiaj? Gdzie w naszym życiu, w tym, co nas otacza, w tym, jak myślimy, możemy odnaleźć ślady tej starożytnej Grecji?
To świetne pytanie do przemyślenia. Dziękujemy bardzo za tę fascynującą podróż w czasie.
Cała przyjemność po mojej stronie. Dziękuję.
A my zapraszamy na kolejne spotkania z wiedzą. Do usłyszenia!